Siemka, witam Was Nadiinadinka. Dzisiaj nagrywam kolejny haul zakupowy z SHEIN. I jeśli się Wam film spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie. No to jest już mój drugi haul zakupowy, jaki nagrywam. I druga moja paczka, która przyszła z SHEIN. Tym razem zamówiłam wiele więcej rzeczy. Tak mi się wydaje, już nie pamiętam, ile zamawiałam, ale na pewno więcej niż te ostatnie te cztery. Bo na przykład ostatnio zamawiałam oto tą żabkę. Etui świąteczne, gumkę ze znakiem zodiaku, która mi się już zmazała i kwiatek, który mi się oberwał. No i... A, etui jeszcze nie używałam, a tu mam tą żabkę. Ogółem mam tutaj takie pierscionki, na pewno pamiętam, że zamawiałam, więc ja wszyściutkie już tutaj zdejmuję. Dobra. No i dobra, to mamy tutaj taka paczuszkę, zobaczcie. Fajnie. Dobra. Musimy ja tutaj rozpiąć bardzo ładnie. O. I tutaj ogólnie przyszedł mój świniaczek, Kacperek. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym nagrała haul zakupowy dla Kacperka. Nie, Kacperek. Już możesz wracać. Dziękujemy za wystąpienie. No i dobra. Klamer idzie jako pierwsza. O, przyszedł tu znowu. Kacperek, zobaczcie, jaki mój piękny. No, bo ogólnie ja miałam taką ładniejszą klamrę, słuchajcie. Miałam taką kolorową, że ona jest taka najbardziej popularna, moim zdaniem, taka różowa. I w środku jest taki trochę ciemniejszy róż. Tylko że ja mam taką, jakby, że ciemne róże, takie wiecie. No i dobra, tu się prezentuje ta klamra. Mam na sobie inną klamrę teraz. Zobaczcie. Będę jej używać na pewno. Więc no. Co idzie następne? A to nie wiem, czy to jest. A, dobra opaska. Tak. Taka oto opaska. Jakaś uda.
Taki fajnie wygląda. Dobra. Pędzelki, zobaczcie. Bo tamte już mi się dużo zniszczyło, zwłaszcza po Halloween. Gdy brałam takim do malowania twarzy, takimi jakby paletkami do malowania twarzy, takimi wiecie. Więc no. I to jest ogólnie dla mojej mamy, wybrałam jej. Takie oto etui fajowe. Kurde. O, dobra. Bardzo ładne. O, K. K. Mój telefonik! Tak naprawdę to nie jest na moim telefonie, tylko wiecie, co moja mamy. No i tu moja mama właśnie też mi wybrała jakieś świecące etui. No i mówię, no dobra, jak chce mi to kupić, no to mówię, no dobra, no to biorę. To właśnie może jakoś świecić. Jeszcze ma coś takiego. Czekajcie, zaraz wam pokażę. To właśnie takie etui i takie coś jeszcze. Więc no, to trzeba chyba przyczepić. Nie mam przy sobie mojego telefonu. Na koniec odcinka go przyniosę, jak nie zapomnę. Ale raczej nie zapomnę. A to od razu już przywiążemy sobie, o ile wiem, jak to się robi. Kurde. Kurde. Muszę tu jeszcze. Kurde. O, dobra, weszło. I to się chyba robiło teraz. Nie wiem jak. Wstępnie to przyczepiłam. No to wiecie, na koniec odcinka, ja jeśli nie zapomnę, to przymierzę te etui. No, etui, które mi się najbardziej podobało na mój telefonik. Takie jakby różowo-fioletowo-białe glamour. Glamour. Blonde, glamour i monetki. Dobra, kolejna tutaj rzecz. I tu jest kolejna opaska. Słuchajcie. O kurde.
O, taka sama też czarna. Kolejny pierscionek. Okej. A tu się chyba otwiera, czekajcie, ono. Hej, nie przypominam sobie, żebym go zamawiała. Ale spoko. Dobra. Zobaczcie, już sobie go przymierzyłam tutaj bardzo ładnie. Więc no. Okej. No, czy mi się to nie przyda w życiu? Poczekajcie. To jest, że sobie wiecie, tak przy oku przystawiam i sobie tak kreski robię. A czemu to się tak wygina? Halo? Ja myślałam, że to ugięte będzie, a nie jakieś, patrzcie. Ale nadal fajne. No. Dobra. Miałam laga mózgu. O, no i sprytna gumka. Tu sobie mogę coś włożyć. Na przykład słuchawki. Ej, dobra, czekajcie. No dobra. To już. To jest sprytna gumeczka. Kolejny pierscionek. Dobra, jak to teraz otworzyć? Kurde. Jakie fajna taka torebeczka na to. Łapka. Dobra, taka oto łapka. Dobra, ja sobie ją przymierzam już na palec. No dobra, to teraz na ten. Trochę luźnawa. Boję się, że mi spadnie, ale raczej nie powinna. Bo ja sobie też sprawdzam, co mam pierścionki.
Co to jest? To jest chyba... A, to jest takie coś, że ja to jakby... To jest taka bransoletka, słuchajcie. O, bo nie widzicie, dobra. No to jest taka bransoletka, że ja to zakładam sobie na łapkę. Dobra. Szybciej chyba. Okay. I tu jest ta palec. Ja sobie to właśnie zakładam na mój palec. I... Dobra, tylko że to mi spada. Kurde, halo. Dobra, o kurde! Dobra, na razie to będzie tak po prostu. Dobra. Ej, a czemu dwa takie same kurde pierścionki? Nie wiem. Jezu. Dobra, dwa takie same, słuchajcie. O. I zakładam sobie ogółem. Kolejne pierścionki. I co tu jeszcze jest? Jest jeszcze jedna opaska. Jeśli dobrze rozpoznaję. Tak, to jest opaska kolejna. Tak, to jest taka szara, zobaczcie. No. I... Ej, ale ja coś jeszcze zamawiałam, kurde. Taki pierścionek jakby. To nie w tej paczce. No to nie w tej paczce. Kurde. Ja jestem pewna, że to zamawiałam. Poczekajcie. No dobra, już ogólnie to chyba te tamte rzeczy to będą w następnej paczce. No ale i tak już było mega dużo. Zobaczysz tam. I ogólnie podsumowanie. Takie oto rzeczy, te pierścionki co mam. I to to. Klamra, takie coś. Etui. I jeszcze jedna etui. Kurde, pierścionek mi już wleciał normalnie. Pędzelki. Opaseczki. Kurde! No nie spadaj mi z palca.
Tą gumeczkę i no. Teraz będziemy ogólnie przymierzać te etui. Już przy okazji wzięłam. Najpierw te świecące w ciemności. No fajne. I przy okazji bardzo śliskie. Jakie fajne. Dobra. To już trochę mi żółkło etui. Tutaj tak nie widać. Nie wiem, do czegoś białego bym musiała przyłożyć. No, tutaj trochę bardziej widać. No dobra, to już przymierzone. Nagrywają mi te pierscionki, powiem wam, że ja je na razie zdejmuję. Ten się dobrze trzyma. O, dobra. O kurde, teraz będzie ciężko to zdjąć. O. No i tę. Zobaczcie, jak piękne. Bo teraz to ja tylko mam tutaj przezroczyste. Znaczy mam jakieś inne tutaj, no. Jedno to jest na smyczy, drugie na innej smyczy. Jedno takie z żółkłem, moje pierwsze etui, co mi się już znudziło. I jeszcze jedno takie miętowe, co jest spoko. No, ale najczęściej używam tego przezroczystego, a tutaj nie wnikać na to. To kiedyś była naklejka, która się już zdrapała. Teraz się tu gdzieś wezmę. O. Teraz nie. Ciekawe, czy mogę to na to założyć. No chyba nie mogę, kurde. Dobra. To odkładamy. No i teraz będę dosłaniać teraz ze sobą te etui, bo no ono jest cudne. Tamte też jest ładne w ogóle. I te dla mojej mamy. Tylko że ja właśnie mojej mamy telefonem nagrywam, więc nie przymierzę. No i dobra, ogólnie to był drugi mój haul zakupowy. A do podsumowania jeszcze to tak, no. To był mój drugi haul zakupowy i ogólnie bardzo mi się spodobały rzeczy, które wybrałam i które moja mama. W następnej paczce jest coś fajnego, co moja mama odwaliła. Chodzi tu o zegarki, ale to już w następnym odcinku z haulu zakupowego z Shein. Teraz nie będę za dużo zdradzać. Więc no, nie wiem, kiedy przyjdzie ta paczka, ale nieważne. Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli się Wam podobało, zostawcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Pa, pa!